Cześć kochani, zobaczcie, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Tym razem zapraszam Was do sklepu KIK. Troszeczkę nowości będzie na wieszakach, tak więc jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to koniecznie teraz, będziesz na bieżąco z nowościami w sklepach, a jeżeli podobają Wam się moje filmiki, to koniecznie zostawcie pod tym filmikiem łapeczkę w górę, wtedy ten filmik może też polecieć do większej ilości osób, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. A teraz już macie fajną bluzeczkę, 40 zł, jest taka luźniejsza, bardzo fajny, ma taki wzór i tak ona to się prezentuje. Obok mamy taką czarną, w takie delikatne pasy, prześwituje tutaj coś nam co nieco. Bardzo też jest delikatna, ma takie szersze rękawki, zobaczcie. Myślę, że na ciepłe, takie upalne dni będzie idealna, 25 zł. I tak ona wygląda. Tutaj znalazłam taką fajną granatową sukienkę, ma piękne marszczenia na przodzie, na rękawkach, luźniejsza na dole, duże rozmiary, kosztuje 75 zł. A tutaj macie taką bluzeczkę malinową, bardzo fajny kolorek, luźna, szersze rękawki, delikatnie podwinięte. Przez środek idzie taki pasek, przeszycie z jednej i z drugiej strony, kosztuje 30 zł. I tutaj akurat mam rozmiar 58, tutaj macie duże rozmiary, bo to jest 56 na 58. Kolejna nowość, tym razem tutaj czarna taka sukieneczka, bardzo fajna. Ona ma tutaj też ten przód taki marszczony, na takich grubszych ramionczkach, jakby obszytych delikatnie falbanką i za nią zapłacicie 75 zł. Torebki i takie inne dodatki letnie będą w następnym odcinku. Tutaj znalazłam jeszcze takie fajne, zobaczcie, rybaczki. Świetne są te spodenki, duże rozmiary, kolor biały, polecam, bo one są naprawdę rewelacyjne, tak jak i te długie były, teraz macie krótkie za 30 zł. Nowa, piękna, biała spódnica z taką falbanką. Tutaj ma przepiękny ten wzór, ma grubą taką gumę w pasie, kosztuje 35 zł i uwierzcie mi, jest przepiękna, delikatna, idealna na lato. Pokazały się też nowe stroje, tutaj taki ten tęczowy, no piękny, ten różowy od środka jest też bombowy, różowe paseczki. Za tą górę zapłacicie, zaraz zobaczymy cenę, tylko chcę pokazać Wam, jak on się tu prezentuje. Tu są też duże rozmiary. A cena góry to 30 zł.
Bardzo dużo też pokazało się jednoczęściowych stroi i zobaczcie, ten jest świetny. Jak w zeszłym roku szukałam właśnie czegoś takiego, żeby zakryło brzuch, to musiałam zamówić na Sheinie, a teraz w Kiku jest tego mnóstwo, bo nawet podobają mi się niektóre. Ten jest świetny, ma usztywnianą właśnie miseczkę z przodu, ma fajne wykończenia, takiej jakby zeberki. Te stroje mają naprawdę duże rozmiary. Jesteście w stanie tutaj kupić fajny strój we fajnych pieniążkach. I już sprawdzam cenę. 80 zł. I tak się prezentuje. Tutaj jeszcze jest taki fajny granatowy, no piękny. Ma usztywniane miseczki i on kosztuje, czekajcie, 80 zł. Ale jeżeli chodzi o stroje kąpielowe, to muszę przejechać się do New Yorkera. Tam jest mnóstwo tych stroi i też były ciekawe ceny, tak więc w przyszłym tygodniu wrzucę Wam na Vlogsyla taki właśnie przegląd letnich narzutek, bluzeczek, strojów. No będzie tego sporo, bo New Yorker ma naprawdę bardzo duży wybór, jeżeli chodzi o taki towar. A tutaj macie taką fajną fioletową torbę, jest ona duża, myszka Miki i kosztuje 70 zł. No jak zwykle standardowo w okresie letnim, wiosennym możecie kupić takie właśnie koszuleczki na ramionczkach. One kosztują jedyne 12 zł. Kolor tu jest akurat biały, ale uwierzcie mi, tych kolorów w sklepie KIK jest dużo, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. No i ta sukienka czarna, no jest coś pięknego. Zobaczcie, jak ona ładnie wygląda. Przód ma cudny, ma bardzo fajne takie ala kwiatki. Kosztuje 45 zł, więc jak na taką sukienkę nie jest wcale dużo. I coś dla panów, firma Kappa, bardzo duży wybór koszulek. Tutaj na manekinie ma taki fajny tęczowy pasek. Tutaj macie różne kolorki z logiem, a za każdą koszuleczkę zapłacicie 45 zł. I na przykład pokażę Wam ten kolorek, tak wygląda, tak się prezentuje. Bardzo ładna koszulka. W koszach pokazały się takie drewniane szkatułki i możecie tutaj wybrać różne zwierzątka, na przykład słonia. 8 zł kosztują. Możecie tutaj schować biżuterię bądź jakieś A nie, tu jest słoń, tylko ma różnie tą trąbę. Raz na dole, raz u góry. I tu jest świetny taki mini regał z dwoma szufladkami. No to jest właśnie fajne. 15 zł, można na dole wsadzić kolczyki, bądź na dole zegarek albo jakieś bransoletki. No na jakąś biżuterię się nada idealnie. Kochane, to by było na tyle. Dzięki śliczne, że byliście. Cudownej niedzieli Wam życzę. Zapraszam na wczorajsze przeglądy Pepco. Tam były cudowne nowości. Musicie to zobaczyć. Miał wlecieć dzisiaj ten przegląd, ale postanowiłam go wrzucić jutro z rana. Mam taką petardę, że zapraszam na Pepco jutro, a dzisiaj jeszcze postaram się wrzucić Wam Action. Tam też mam zaległe nowości, a tego jest sporo. Tak więc dzięki, że byliście. Witam bardzo serdecznie nowe osoby, a wszystkim dziękuję za subskrypcję, łapeczki i cudowne komentarze, bo jesteście wspaniali. Dzięki, trzymajcie się, cześć, pa.